Trzy, cztery. Cześć, tu Rentek!
Siema, tu BonPro cztery trzy siedem. I to jest...
Jest.
No mów ty, mów ty.
No, co to jest?
E, mapa y, Survival taka.
Mapa.
E, ten wykonana przez Alienowskiego dwa tysiące jedenastego. Koleś robi różne intra dla ludzi. I takie tam. E, damy linka tego kolesia w opisie.
Tak.
I tu są zasady. Będziesz czytać?
Nie.
Okej.
Wbijamy na górę.
Okay. Stosuj się do wszystkich zakazów i nakazów. Wykonaj wszystkie zadania. Nigdy nie idź na łatwiznę. Przestrzegaj zasad.
Jezu, spadłem.
Nie graj na poziomie pokojowym.
A, poczekaj, zmienię, bo ja nie wiem jaki mam.
Ale to nie, nie, ale to nie na serwerze.
Mam normalny.
Jest ten, normal jest wszystko. Nie wolno ci zbierać wełny z maszyn.
O.
<clears throat> Tylko zdobądź siódmy level. Zrób diamentowe uzbrojenie. Wybuduj domek. Nie szałas drabinek. No. Zrób pułapkę na potwory, wilczy dół, czyli zdobądź diamenty.
Wilczy dół.
Z znajdź wymagane kolory wełny.
Farmę arbuza. Trzciny.
Zdobądź szkło.
Ej, patrz, widzisz to co ja? Screenshota walnę.
Wal.
No.
Dobra.
O Jezu. Co ja robię?
Zrób fabrykę kamienia, zrób fabrykę śniegu, yy, zniszcz pięć monster spawnerów, zrób wędkę i złów ryby, oswój wilki i roz, rozmnóż zwierzęta lub podaj się i spierdalaj z wyspy. No, skorzystam z tego. <laughs> Zrób kompas, ciastko, zegarek, yy, zdobądź obsydian i zrób portal do netheru, tu jakieś poboczne. Zrób y, farmę arbuza, trzcinę zboża, rozbuduj wyspę. Y, no to zobacz, co tam jest w skrzynce.
Mapa, cztery żelaza, sześć nasiona arbuza i wagonik.
To se to schowamy ten do skrzynki.
A w ten, w tej było? Zaglądałeś?
Śnieg i ten, i, i ten, i książka. Się potem weźmie tego dynię i zrobimy bałwana i będzie fabryka śniegu. Tylko w klatce tego bałwana będziemy trzymać.
No, droga do darmowych diamentów. Droga do darmowych diamentów. Droga do darmowych diamentów i droga do darmowych diamentów. A na tej tablicy zakaz niszczenia torów. Co jest właściwie tam?
Uwaga.
Naprawdę są tam darmowe te?
No nie wierzę, tam na pewno jakiś mob spawner jest.
Człowieku, kostka magma.
I czy i widziałem, jak koleś tu kręcił jeszcze let's playa, to nie rozwalaj tych, tego piasku, co są na trawce, bo to są takie przepaście.
Mag... O. Dobrze, że nie pojechałem tym. Jezus Maria, jak wejść z powrotem.
Gdzie ty byłeś?
Yy, w darmowych diamentach.
I co tam jest?
Yy, pokój do enchantowania i Jezus Maria, kostka magmy.
Ciemno tam chociaż?
Oj, popsułem zasadę, bo zniszczyłem tory.
Ej, jak my wyjdzie, wy, wyjdziemy?
Tylko nie, nie idź tam, nie idź tam, bo tam jest dziura z lawą.
Widzę. Um, a tam nie wpadł nasz wózek?
He?
Nie wpadł tam nam wózek? Wózek.
Nie, ja trzymam wózek.
Chodź stąd. A jak stąd wyjdziemy tak w ogóle? Tylko wezmę tutaj ziemię, bo nie wyjdziemy stąd.
Dobra, wbijaj się na to.
A ty masz te tory?
Mam, rzucimy tam.
Daj mi to. Tylko jeden był?
No tylko, bo ja jeden zniszczyłem tylko.
To jak tu się wjeżdża? Wjeżdżaj, nie wjeżdżaj już.
No, N, M P C.
Dobra.
Kurde, idziesz w tą czy w tą? No spadaj stąd.
No i idź, bij go, bo mnie wkurzy już. Ło, ty wytrzymały.
O, padło.
Dobra. Cho-
Jezus Maria. A, ja przyszedłem.
Ja też. O, jest nasionko. O, bo o, jest sadzonka, bo mi się cieszę.
Siadżonka. Yy, został mi jeden dirt.
Ej, patrz, coś tu pisze. Węgielek dwa tysiące. Aby dostać węgiel, naciśnij ten przycisk. O, węgiel dostałem.
O, super. A ja? O, ja też!
Wezmę sobie jeszcze dwa na pochodnie. I do piecyka.
O, ciekawe ile jest tam tego. Tego węgla. No ale dobra.
Oła, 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 oła.
Uważaj na kaktuchy. Ścinać te... Nie, tego nie trzeba ścinać. Jezu, jakie mam dziwne te... Yy, o, monster spawner. Nie, to tylko zombie. Nic tu nie niszcz.
Nie, nie, tutaj ma się chyba, no.
Wejdę sobie tam.
Nie.
Czarna wełna, zielona wełna.
A tu trzeba...
A to my mamy coś tutaj ustawiać, tak?
O jest, mam, mam czarną wełnę, mam czarną wełnę, włożyłem. Mam czarną, no, bo była w drzewie, w drzewie była.
Włożyłeś? Okej. Dobra, wychodzę stąd.
Sadzonka. A to chyba...
O, tam mamy zwierzątka, widzę. Czemu mamy tylko jedną owcę? A, no w sumie starczy, bo...
No, bo tam trzeba ich ten, y, rozmnażać. Tylko nie zabijać.
Ale owiec się nie da, bo jest tylko y, jedna. Ale nawet nie wiem czemu, bo...
No, ale nie...
Y, bo z jednej i tak będziemy ścinać, a jej będzie odrastało. Uważaj, rzeka lawy.
No, tylko lepiej nie rozwalić tam zwierzątek, bo już wiem.
Słyszysz? To jest rzeka lawy, gdzie jest te północne i...
Wiem. I tam, co tam pisze?
La... Gdzie?
No tam na tym, o, na tym niebieskim takim.
Tu jest diamenty dwa tysiące. Nie wolno ci niszczyć. Diamenty dwa tysiące.
A to chyba jak ten węgielek.
Naciśnij, aby utrzymać. No, coś takiego.
Ale lepiej nie, bo tam jest lawa. To potem...
Zebrać ten? Zbiorę trzcinę.
I tutaj postać koło ten. A ja tutaj ten.
Żeby nie spa- żebym tam nie spadł.
Dobrze.
Dobra. O, dużo gliny. To domek można zbudować z tego, z yy, cegły.
Mm, zdaje ci się, mało jest.
Chyba. Masz miecz. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Masz, łap. Słyszysz tu, słyszysz tu gdzieś pająki?
Drewniany. No słyszę.
Czy ja tu zrobię jakiś szałas nam, taki wiesz, taki pierworodny.
Z drabinkami.
Nie, taki pierworodny, taki wiesz.
Dobra, ja posadzę ten tutaj. Tą...
Ci trzcinę.
Tą trzcinę.
Ty, ja tutaj pająki gdzieś słyszę, ja sobie przygotuję miecz, bo ja tu się boję. Y, pająk, patrz! Ma, widzisz go? Patrz! Pająk, patrz!
E, jaskiniowy.
O kurde, i tu jakiś chyba mob spawner.
O, no chyba tak.
Zatruł cię.
Uważaj, bo one trują. O Jezu, wpadłem tam!
Czekaj, cię ratuję. Wychodź.
Poczekaj, Jezu. Dobra. Jeny. Ole, expa.
Czy ja to zatkam dziurę?
Może zróbmy skrzynkę, bo...
No tak, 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 tak.
Zaraz wpadniemy i...
Będzie.
Boże, jaka atmosfera u mnie w domu. Po tym meczu.
Mhm. Pierwszy nasz, pierwszy nasz filmik, no mój pierwszy filmik w euro. Oj.
W euro, no bez kitu. A dzisiaj... Nie, ja dzisiaj wstawiłem filmik, ale robiony wczoraj był. O, to jest skrzynka. Zaglądałeś do skrzynki?
Jakiej?
Za zasadami.
Nie, co tam jest?
Łódka.
Jedzonko? Jedzonko? Pieczone chociaż?
I znowu goście. Jak pierwszy raz to kręciliśmy, to też goście <laughs> byli u mnie.
Pieczone?
He?
Pieczone mięsko?
Pieczone mięsko przydałoby się. A ty tu robisz ten.
A co tam było za skrzynką? Y, tam za, za zasadami.
Czekaj, a co my z tą łódką mamy zrobić? Może gdzieś trzeba będzie do, dopłynąć. A! Pamiętasz, co było ten? Yy, spierdalaj z tej, tej?
Gdzie ty masz łódkę?
Z tej wyspy?
No. To... To na koniec. Jak się creepery...
Masz ten? Osiem desek?
Mam.
To weź rzuć.
Po co ci? A po co robisz łódkę już?
Dobra. He?
A co tam było tam za tą skrzynką?
No, tylko łódka.
Ty, to ja sobie to wezmę skrzynkę, bo po co marnować się?
Wezmę, włożę tu wszystko, bo znając mnie, to zaraz zniszczę. Yy, tą mapę, tą mapę to roztwierz...
A to tutaj...
O, roztworzyłem. Widzę, wysep... Jesteśmy na środku, mamy wysepkę. O, drzewo wyrosło.
To ja tutaj się rozejrzę.
Zetnę.
Nie, tu już nic nie ma.
Masz sadzonki jeszcze, czy tylko jedno tam było?
O, urosło drzewko.
No.
No to dobrze. O, o, chyba ściemnia się. Ty, jest jakoś szybko, nie?
Ale że?
Ściemnia się. Daj mi... Yy... Albo nie dawaj mi.
Dobra, teraz czekać na sadzonki. Tu przyniosłeś? No, zrobiłeś skrzynię.
Nie, ukradłem.
A, <laughs> ale to można było kraść?
Ale tamta była nie- niepotrzebna chyba.
No chyba tak. Dobra.
Te dwie pierwsze zostawiłem, bo wiesz.
Deseczki. A nie, crafting table mamy.
Kurde i deszcz, o Boże. Najgorsze co może być.
Nie. O, zrobiłeś pochodnie.
No już prawie robię.
No to masz patyki, od razu moje.
Mam.
Ale masz jeszcze moje.
Ja nie chcę.
Bierz, bo... Albo wsadź do tego.
Masz pół pochodni.
Pół pochodni.
Rozświetl, ty rozświetl tą całą wyspę, bo tutaj może w nocy być właśnie niebezpiecznie.
Będą się spałnić pewnie. Słuchać pająki ciągle.
No. O, i M C będzie z nami mieszkać.
<laughs> Mamy sąsiada. Czy chyba cały jest? Nie, jeszcze tam, pod naszym domem. Spadła sadzonka jakaś?
Ty będziemy musieli zrobić fabrykę kamienia, a skąd tutaj ten yy, drewna.
A ma... A la... Czekaj, a lawa jest tam, przy tym...
A, właśnie.
Ta.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec.